Witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta sezonu trzeciego. Jak już pewnie duża większość z was, albo może i większość z was, może usłyszeć, że nowy mikrofon. Mam nadzieję, że szumów nie będziecie słyszeć. Jeszcze może dla stuprocentowej pewności zobaczę, w jakiej jakości to się nagrywa. No i co? Zobaczymy się za chwilę. Mam nadzieję, że was ta jakość zadowoli. Dobra, a na razie co? Uporządkujemy sobie nasz ekwipunek, bo po naszym uploadzie świata musiałem sobie go oczywiście troszeczkę pozmieniać, nie? Dobra. Nie wiem, czy mam... No dobra, nie będę niemiły. Po prostu zupdate'uję wam tą paczkę. Myślę, że... God damn it! Co tu robisz? Gdzie patrzysz? Głupi pająk. Dobra, może tak. Zacznijmy od tego, że zrobimy sobie białą... Ja na to mówię siatkę, tak się nazywa bag. Zrobimy sobie alchemy bag. Alchemy bag, sorry. Pierw musimy zrobić tą skrzyneczkę śmieszną. A tą skrzyneczkę robimy o, z tego. Te proszki robimy tak. Gdzie to jest? Tu. Z kobla i z charcoala. Dobra. O, jak ja dawno tu nie grałem. Tu. Pająk, nie patrz się na mnie, jak idiota. Chciałem tą charcoal? Nie mam charcoal. Nie wiem, czy nie będą się przepalić. Tu jest drewno? Drewno. Weźmy sobie, <clears throat> sorry, weźmy sobie drewno. No pająk, coś tak patrzysz. Wkurzę ten pająk. Zaraz go pójdę zabić. Mnie już wkurza. No idź sobie. No się patrzysz. No, nie mogę go zabić przez szybę. Dobra, może ja się prześpię, będzie lepiej. O. I jeszcze może się... Damn! Ja chcę się przespać. To się nie prześpimy jednak. Dobra, gdzie mam piecyk? Tu mam piecyk. O, zły creeper. Pająk. Dobra, mam się zająć tym, a nie patrzeniem na potworki. <clears throat> Gardło. Dobra, zróbmy sobie trochę tego proszku. To jest zwykły coal. Dobra, mamy 40 tego proszku. Teraz trzeba będzie połączyć diamant i redstone chyba. Albo glowstone. Albo węgiel. Tak, węgiel. I jeszcze żelazo i węgiel. Żelazo. Nie mam, nie mam. Iron ingot. Okej. Wrzucamy to sobie. Tu. A, i tu. Nie tak? Aha. Okej, wszystko wiem.
Dobra, mamy to, co chcemy mieć. Teraz tak, zróbmy jakiś może porządek. Poczekajcie chwilę, wrzucę to wszystko tam. Nie. Zobaczymy, ile mamy UU Matter. Tylko 7, mało, mało. Musimy w ogóle zrobić tak, muszę wziąć item sink module, ale to kiedyś tam później. To już wszystko, co jest nam niepotrzebne na razie. O. Okej, teraz odłożyłem diaksy, fuck. Będę tak biegał bez sensu i was nudził i robił niepotrzebny czas odcinkowi. Dobra, to chcę. Diaksa chcę. O, mam Dark Matter. Diaksa chcę, co jeszcze chcę? A, myśl szybko, co chcę, jeszcze chcę. Drewno. Nie drewno, co ja gadam, kamienie. Tu, nie, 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 tu. Ale nieogarnięty jestem. Tak to jest, jak człowiek nie gra długo na tym świecie. Ciekawe, czy w Transmutation Table mamy czysty stone. Nie! Dobra, mam to, jeszcze chyba żelazo, nie? No, dwa żelaza jeszcze. Żelazo tu. Okej, zróbmy sobie skrzynkę. Okej. Teraz sobie... A, w sumie tu była. Dobra, tu będzie do naszych tych itemów do uploadowania save'a. I myślę, że tak co 15 albo 10 tych odcinków będę wam po prostu dawał swój świat. Co chcę, kamyczka chcę jeszcze przepalić. Dobra. <clears throat> Sorry, że robię sztuczną długość odcinka, no ale nie chcę się po prostu robić cięć. Tu, tu, to, tu. Jeszcze się może do Twilight Forest wybierzemy. Chyba po jednym, tylko nie wiem w jakiej kolejności. Chyba zielony. No i będziemy zamieniać. Ha, za pierwszym razem trafiłem. Teraz tak, wełna. Czy ja mam jakąś cholerkę wełnę? Tu nie mam. Tu? Jest, dobra. A, 8 wezmę. <clears throat> Sorry jeszcze raz. Gardło coś mnie boli dzisiaj. Aha, nie, chyba tylko tego musiało być takie najdroższe. Nie, te ciemne są najdroższe chyba. Okej, zrobimy sobie też coś, co się nazywa Divining Root, czy Divining? Nie, Divining chyba rod. Divining, no Divining Rod. Jeżeli źle czytam, to mnie poprawcie w komentarzach. Aha, i jeszcze mam do was, znaczy mam takie, w sumie taki mały event dla was. Pierwsze trzy osoby, które posiadają armę dwójkę, Z modyfikacją DayZ i napiszą do mnie prywatną wiadomość na YouTubie, będą miały możliwość albo nagrania ze mną odcinku z tej gry, albo po prostu takiego zwykłego sobie pogrania ze mną, takiego chilloutowania się ze mną, nie? Także pierwsze trzy osoby, które mają tą grę, chcą w nią ze mną pograć, to zapraszam. Prywatna wiadomość na YouTubie. Dobra, mamy Divining Root. Co to w ogóle robi? A, to jest taka fajna rzecz, którą ogólnie to możemy sobie zmieniać. Jak będę wiedział gdzie. Jak będę wiedział gdzie. Dobra, czekajcie chwilę, kontrolsy muszę zmienić, bo ja oczywiście zawsze zapomnę zmienić ło. Release charge, to ja mówiłem, że chcę na to. CVRC, dobra, muszę jeszcze tu zmienić. Kconfig, dobra. Na to, na to, na to, na to, ok. Exit menu, dobra, czyli teraz tak C, V, G, M, Z, X. Kurde, to się przestawiało. O, dobra, G. Jak widzicie, mam napisane Divining Root Meat Range 16 na 3 na 3, czyli cały obszar. O, tak jak tak teraz wykopię, czyli to, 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 to. I 16 kratek pod tym będzie mi pokazywało, czy są jakieś wartościowe surowce. Jak widzicie, best found 256. Te numerki, które nam się pokazują, to jest energia EMC tego surowca. Jeżeli zmniejszymy sobie na 64, to pokaże nam do bedrocka. Zobaczmy. No niestety tu żadnych diamentów nie ma. I tak możemy szukać. O, tu mamy gdzieś tungsten ore albo po prostu kilka diamentów obok siebie. No. Oczywiście to nie jest tak, że to jest takie overpower, to jest za darmo. Nie, nie. To zużywa trochę mojego Klein Stara za każdym razem, kiedy używam. Paliwem tu może być węgiel, redstone, o, creeper. Nie, nie, creeper nie może być paliwem, ale węgiel, redstone, gunpowder z creeperów, glowstone dust, glowstone taki zwykły, no i takie inne paliwa. Aha, bo to jest jaskinia pewnie dlatego. I takie inne paliwa z modu Equivalent Exchange. Przejdźmy się jeszcze do naszych Mice Workersów. Zobaczmy, co u nich słychać. O! Squidy. A, może odwiedzę, może nie. I wiecie co? Myślę, że tak w przyszłym odcinku zajmiemy się tak już... O Jezu, tak już na poważnie Thaumcraftem. Na razie myślę, że zajmiemy się pszczółkami. Wiem, że chciałem się spytać, co wy na to, no ale please play z was taki dirtu. Dobra, to daj mi drewno. Okej, dobra. Pójdźmy do domu, zróbmy sobie coś na scoop. Ja chyba jeszcze trochę wełny mam. <clears throat> Sorry was za tak, że będę sobie tak, wiecie. Ale gardło mi boli. Szybciej, szybciej. Żryj to jabłko. Okej. Czyli pokazałem wam Divining Root. Aha, może jeszcze wam pokażę Alchemy Bag. To jest tak jak ta skrzynka alchemiczna, tylko wiecie, patrzcie, tu ma miejsca. Także to jest takie podręczne. No i fajne ogólnie, takie super. Dobra. Co my będziemy w sumie chcieli?
Hym, hym, hym. Co ja chcę zrobić? Aha, dobra, chcę skup. Skup się robił chyba z patyka i wełny, o ile pamiętam. No, zobaczmy. Patyk, wełna. Nie, trochę więcej patyków. Nie, dwa wełny. Może tak mam wełnę, może nie wiem. Dobra, zobaczmy w książce, jak to się robi. SC. Jest skup. A, więcej patyków. To wiele wyjaśnia. Zrobimy. Mam nadzieję, że nie musi być. Uff, dobra, myślałem, że tylko czarna wełna może być. Okej, mamy skup. Careful, they sting. Uważaj, one kłują. Po polsku. To oczywiście chodzi o pszczoły. Dobra, wrzućmy takie pierdółki, które nam nie będą potrzebne. Jabłka sobie wyjątkowo teraz zostawimy. Wszystko sobie tu wrzucimy, żeby się ładnie tam posegregowało. Nasze query oczywiście działa. Olej nam się ładnie pompuje. Dobra, a my może wybierzmy się więcej ropy i pustynia. O, może tam będzie ul. Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Aha, może tak. Skup. Jak to mam po polsku powiedzieć? No, to jest takie coś do pszczół. Tak jak mamy na motyle siatki, to takie coś tylko do pszczół. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, nie jestem pszczelarzem. Ale kumacie chyba, o co chodzi. I teraz tak, jeżeli znajdziemy ul, jak mi jakieś szczęście dopiszę i znajdę, chyba że tam jest ul. Dużo lawy, dużo wisu, nie. Ul. Ja chcę ul. Nawet może być ten ul z tym, o jajko. Ul z tymi pszczołami. O, drzewko z Thaumcraftu. Liczę, że tu będzie, ała, że tu będzie ten. Ul, jest ul, jest ul. To żółte coś, co możecie zobaczyć tu, to jest ul. Zaraz do niego dojdziemy, tylko jeszcze sobie pozbieramy te kwiatki, bo one są do Thaumcraftu i one są fajne. Pamiętam, że zawsze ich nie zbierałem, ale teraz jak zobaczyłem, do czego one są wykorzystywane, to jednak je zbiorę. Może wam tak troszeczkę zaspoileruję, że w przyszłych odcinkach będziemy mogli przemieszczać się na latającym dywanie. Tak, taki bullshit jest w tej grze. Latać na latającym dywanie. Dobra, pozbieram sobie te kwiatki, ale to później jeszcze. Oczywiście jestem głodny i zmęczony. Szybciej jest to jabłko. Dobra, pszczoły, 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 pszczoły. Gdzie jest ul? Tam jest ul, dobra. Fajnie było, jakbyśmy jeszcze taki dżunglowy ul znaleźli, ale to tam już pewnie się sam będę musiał brać. I teraz tak. Jeżeli będziemy chcieli rozwalić ul, nie wiem, mieczem, tym pickaxem, wiem, creeper, że tu się zmierzasz. On jest miły, ale on pewnie wybuchnie. Wybuchniesz? Nie wybuchniesz, dobra, bądź. Jeżeli będziemy go chcieli zabrać pickaxem, mieczem, toporem albo czymś innym, to on nam się po prostu rozpadnie. Jedną rzeczą, którą możemy zebrać, to właśnie ten skup. Po prostu go zbijamy. Teraz wypadają nam pszczoły. Jest Modest Princess i Modest Drone. To są takie dwie podstawowe. Oczywiście to Modest Princess to jest Modest, nie wiem, taka z pustyni pszczoła i to jest królewna, Princess.
Jeżeli ktoś się zna bardziej na pszczołach, to to szybciej zrozumie niż ja. No i dron, czyli tam pracownica, bo to pszczoły to tam liczba żeńska. Dobra. Rodzaj żeński, nie liczba. God damn it. Szkoła się kończy, już dajcie mi spokój. Dobra, nieważne. Może znajdziemy jeszcze jakiś ul. Jeżeli nie, to będziemy musieli wziąć nasz piękny kaktus, wziąć piasek i okej. I to nam w sumie będzie potrzebne. O, jeszcze jest jeden, super. Zbierzemy sobie jeszcze ten jeden. Też na wypadły? Też na wypadły, super. Czyli już będziemy mogli dwa ule zrobić. Zaraz wam pokażę, jak się ule robi. Aha, jeszcze sobie może weźmiemy kolejny zestaw. Przejdźmy się, może jeszcze znajdziemy. Już takie nudne szukanie, no ale wiecie, pszczoły. Ja pamiętam, że już jeden użytkownik wcześniej miał te pszczoły, prosił, ale tak powiedziałem, że pierw buildcraftem się zajmiemy, to się zajęliśmy cały odcinek i później nie było tych pszczół. No to teraz robię pszczoły. O, kolejny ul. Trochę lagi, bo oczywiście generuje mi się teren, ale ogólnie już takich super lagów nie ma, jak było kiedyś. O, to drzewo mi się przyda. Dobra, trzeba będzie zapisać tego. No wiecie co. To chyba było tu? Nie tu? Tak, tu. Drzewo. Nie, dobra, będę pisał po polsku drzewo. Jak ono się nazywało? Dobra, drzewo z Taum. Będę wiedział chyba o co chodzi, ale skapnę się. Może jeszcze tu będą te fajne pszczółki. O! O, tu jest na pewno dużo wisu. I to bardzo dużo wisu. Bo tu nie dość, że są te drzewa, to jest jeszcze ich sporo dosyć. To prawie na każdym czanku. Kurde, czemu tutaj nie zrobiłem? O, i lawa! Uuu. To może być fajnie. Lawa, wis. Wciska. Dobra, może jeszcze znajdziemy takie normalniejsze pszczoły. Wow, ale laga mam. Nie wiem, czy teraz mnie nie wywali. Dobra, wiecie co, to ja to może poza odcinkiem, najwyżej w przyszłym wam pokażę te inne rodzaje pszczół. Dobra, na razie się wróćmy. Jak tu jest cholernie dużo wisu? Patrzcie, tam jest kolejny, tu kolejny, ja nie mogę. Dobra, wróćmy się do domu. Okej, czyli mamy to, co chcemy. Teraz może... Co będzie nam potrzebne? Będziemy chcieli zrobić coś, co się nazywa apiary. Po polsku taka maszyna do ulu. Do hodowania pszczół macie najprościej. Będzie potrzebne sturdy machine. Sturdy machine już chyba wiecie, jak się robi. Pokazałem wam zresztą. To trochę tinu. Tinu dosyć sporo tego tinu nam będzie potrzebne. Czy brąz nam będzie potrzebny? Nie, szkło bardziej. Szkło i zębatki.
Chyba kamienne. Zaraz zobaczymy. Weźmy sobie na razie 4 kamienne, dobra. I jeszcze będzie szkło. 4 szkła, dobra. Jak to się robi, to zrobimy sobie 2 sturdy machine. I zobaczę, czy faktycznie... O, Bronze Age. No tak, zresetowały mi się osiągnięcie. Czy to mogę? Mogę, dobra. Okidoki. Na razie zrobimy sobie jedno, później zrobimy sobie drugie. Jeszcze jedną zębatkę poproszę. Dziękuję. Dobra, zróbmy sobie teraz tak? Nie. Chyba jakoś tak. Na odwrót. Pierwsza myśl jest zawsze najlepsza. No. Dobra, mamy apiary. Teraz piasek, cactus. Okej. Weźmy sobie jakieś fajne bloczki do budowy. W sumie może marmur. Mi sobie marmur briki. Włóżmy je. O, było learned? Nie uczyłem tego? Aha, bo wtedy tyle nazbierałem, że tego nie uczyłem. Dobra. Weźmy nasz Klein Star. I na razie sobie weźmy tylko trochę. Tak z dwa staki myślę. Dobra. Prześpimy się. I zaraz zaczniemy naszą hodowlę pszczół. Nie wiem, czy nie będzie problemu biomowego, czy nie będziemy musieli do tej pustyni jednak dojść. O nie! O nie, ziemny creeper. To jest coś, czego nienawidzę w tym modzie. Tylko spróbujesz mi wybuchnąć. Idź sobie. Nie, nie wybuchaj, no. Jest, uff. On robi takie G, że naprawdę... Dobra, zobaczymy, czy nie będzie krzyczał, że biom ma zły. Ła. Nie, to był głupi pomysł. Włożę sobie Modest Princess i Modest Drone. Nie, no działa. Aha, pewnie się połączą, ale będzie Hostile Environment. Dobra, czyli musimy sobie naszego kaktusa gdzieś tu przenieść. Będzie szczęśliwa? Zadowolona? Czemu jesteś szczęśliwa i zadowolona? Aha, no tak, widzicie? Musi być ten biom inny. No, niestety, musimy iść na pustynię. Szkoda trochę. Trzeba będzie znowu teleporty budować takie napierdoły, no ale przeżyjemy. <clears throat> Przynajmniej mamy trochę więcej ropy. O, tutaj jest marmur. Tego marmuru tu ogólnie jest dużo. Jeszcze, co powiecie nam, żebym dodał moda Mystcraft? Taki mod, który daje na przykład nam książki, w których możemy na przykład stworzyć swoje własne światy. Jakie tam pierdółki. Dobra, chyba powinno ci starczyć. Modest Queen. Jest, dobra. Teraz tam żyj, pracuj. Rób ta co chce ta. No i ona, jeśli ten pasek spadnie cały w dół, to ona dostaniemy przynajmniej jedną Modest Princess i od 1 do 3 Modest Drone. Możemy też dostać produkt, czyli coś a la miód, to jest chyba honeycomb. To wrzucamy do centrifuge. Zaraz wam zresztą pokażę tą książeczkę. A, centry. Wrzucamy sobie do tego. Do tego musi być doprowadzona energia z Buildcrafta. No i na przykład będziemy z tego mieli honey drop i honey dew, honey dew, honey dew, honey dew. Nie wiem, jak się czyta. To się pisze honey dev. Honey dew chyba się czyta. Dobra, nieważne. Okej, czyli pszczoły nam się robią. Dobra, zróbmy sobie portal. Chodźmy do domu. Chociaż nie, może jeszcze zrobię domek taki. Na ścipko. Domek, taką chatynkę sobie zrobię jakąś. Dobra. Tak zaznaczmy, że tutaj coś jest. Aha, jeszcze może mi zaproponujcie, jaką serię byście chcieli, czy z tej army faktycznie, no bo powiem wam tak, gra jest ciekawa, to jest taki sandbox żołnierza. Brzmi dziwnie, ale taka prawda. To jest taki bardziej taktyczny FPS, na przykład trzeba planować swoje, wiecie, swoje tam następne posunięcie. No jak w to ktoś z was grał, to na pewno kojarzy, co to jest za gra. Co tam się robi, nie? No jeżeli byście chcieli tą serię, to ja jestem bardzo chętny, bardzo mi się gra spodobała. Szczególnie DayZ, bardzo taki survivalowy charakter ma. Dobra, mogę jeszcze nagrać, nie wiem, z wami serię z Assassin's Creed, całą sagę, nie wiem, jak to nazwać, no po prostu całą tam edycję na razie, dopóki trójka nie wyjdzie, bo też słyszałem, że już prequele trójki się zaczynają. Nie wiem waszym zdaniem, ale dziwnie wyszło, żeby Ezio był, znaczy to już nie będzie Ezio, ale tam inny bohater był na przykład w Ameryce, nie? No ale jak tam Ubisoft sobie chce, ja tam nie wnikam, nie? Dobra, gramy w Minecrafta, nie w jakieś tam moje luźne przemyślenia. No.
Jeszcze może was się spytam, póki mogę, póki są nudy. Czy chcielibyście na przykład live'a, żebym nagrał live'a? Jak tak, to z czego? Jeżeli jeszcze by ktoś znał program, jeżeli ktoś z was może ogląda Gimpera, bardzo, koleś fajny, fajnie gada, on kręci filmiki z Lola. I on w live'ach ma taki program, który jest takim jakby addonem do Winampa, że na przykład pokazuje wam w którymś tam taki kartonik, w którym leci nazwa utworu lecącego na Winampie. Jeżeli ktoś ma link do tego albo wie skąd to pobrać, to ja bym bardzo prosił, żeby ktoś mi dał albo na prywatnej wiadomości, albo w opisie pod tym filmikiem, żebyście może zlajkowali ten komentarz, żebym wiedział, wiecie, takie pierdółki. Dobra, nasz domek zapowiada się tak, jak widzicie, tutaj już powinno zejść troszeczkę durability. Jezu, tak to jest, jak się za dużo angielskiego umie, się zna. No, życie, dobrze, będzie health, powiem. Duża i dostaliśmy takie jak Polished Comb. To tak samo, wkładamy do centrifuge, robią nam się z tego nowe rzeczy. Dobra. Idźmy do domu, hop, do domu. I teraz tak, może, Co ja mogę w sumie, ludziska, zrobić? Może tak, przejdźmy się do naszego quarry. Gdzie ja zrobię quarry? Tam jest woda, gdzie ja zrobię quarry? Chyba tam, gdzie zrobię quarry, no. Przejdźmy się do quarry i zobaczmy, co z quarry. O. To se poskakałem. Pobawmy się kluskami. Aha, jeżeli ludzie będą pytać, co z serwerem. No, z serwerem jest tak, że niestety pan szanowny Nick coś odwalił i wszystkie mody usunął z serwera, wgrał jakiś survival. No, nie gadałem z nim trochę czasu i na razie, no po prostu, jak widzieliście, usunąłem ten filmik z tą reklamą tego serwera. Na razie go nie ma, także nie wiem, czy będzie reaktywacja, czy nie. I tak jak się skarżycie pod tym właśnie filmikiem serwera, wy nie piszcie do mnie takie rzeczy, jak na przykład dostaliście ban albo serwer głupi, bo mnie to nie obchodzi. Ja tam byłem tylko właścicielem, no byłem właścicielem, okej. Ale to było na takiej zasadzie, że na przykład, wiecie, jak ja sobie gram, to ja mam wszystkie prawa, mogę sobie robić rzeczy takie fajne, nie? No, czajcie, o co chodzi. Ja po prostu wgrałem tam wszystkie pluginy, wszystko robiłem, po prostu chciałem jak najlepiej dla was, bo wam już kiedyś, bo ja kiedyś wam wspominałem o tym serwerze, że wam zrobię. O, czy ja mam skup. Widzicie? Znaleźliśmy to, o co mi najbardziej chodziło. God be. Meadows, o dobrze, one są fajne. To są właśnie te połączenia tam Takie forest pszczoły, leśne pszczoły. Gdzie jest Quarry? Będę musiał po koordynatach w ostatnim odcinku zobaczyć, gdzie jest Quarry. Chyba że znajdę gdzieś. Cudownym trafem przez przypadek. Czysty. Dobra, odcinek trochę chyba nudnawy, ale będę go musiał zakończyć. Albo może wiecie co? Zobaczę, ile już nagrywamy. Albo nie. Tam chyba jeszcze ul widzę. Albo dynię. Nie, dynię. Dobra, dynię też może wyjść. Także powiedzcie mi, co sądzicie. Pamiętajcie o tym, że trzy pierwsze osoby, które mają... O, poczekajcie, cięcie. Dobra, pożegnamy się. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecrafta. No i do zobaczenia. Na razie.